Życzenia z okazji Dnia Taty składają dzieci z niepublicznego przedszkola w Białej.
Do czego służy tata?
E, uży, a ta, o, a, o, no, e, ta, a, no, n, a, t, ma, h, m, h, n, a,
Na przykład do prania, gdy za dużo pracy miewa w domu mama. Do trzepania dywanów, jazdy odkurzaczem i
tego, n, o, n, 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 h, m, i,
do chodzenia z córeczką na lody i na spacer.
o, a, a, n, a, t.
Do bijania
Pijania haczyków, twardy beton ściany, gdy nową szafkę lub obraz wieszamy.
twardy beton ściany, ten szafkę obraz wieszamy.
Do stukania, gdy złamie się twardy ołówek, to wsadzania do mojej skarbonki złotówek.
Rana mamy się twardy ołówek do wsadzania swojej skarbonki złotówek. Do spinaczki, gdy sobie siądzie przed ekranem, do pomagania nie mam tatusia, a gdy się zasłania, jak tarczą gazetę, przynoszę kolorową książkę do czytania. A, kte, a kiedy wędrujemy do ostatniej strony, do tego służy dobrze tatuś oswojony. Mój tata wszystko potrafi, mój tata jest taki duży. Przy nim się czuję bezpieczna, nie boję się nawet burzy.
Choć jestem duży, bez swojego taty wpadałbym ciągle w tarapaty. Przyjdą jakieś kłopoty, od razu tacie oznajmiam o tym, a wtedy zaraz łatwiej i prościej uda się wybrnąć z wszelkich trudności.
Chcę być silny jak mój tata, nie bać się starszego brata. Chcę być duży i odważny, być dla wszystkich bardzo ważny. Chcę, mie- chcę, chcę umieć młotkiem przybić gwóźdź, sam na ryby z tatą pójść.
Tata jest najlepszy na świecie.
Na świecie, dlaczego już za chwilę się dowiecie.
Dlaczego? Już za chwilę się dowiecie. Już od rana z tatą masterkuję, czytam, rozmawiam, na mamy gotuję.
Taką maskę na mamę go
Z tatą najlepiej w piłkę gram, przy tacie zawsze dobry humor mam.
najlepiej piłkę gram, dobry humor mam.
Z tatą nad jeziorem sobie siedzimy I na nasze wędki ryby łowimy. Z tatą szczyty gór zdobywamy i wiele radości z tego mamy. Z tatą odkrywam cały nasz świat. Żyj mi, tatusiu, żyj mi sto lat.
A kiedy będzie słońce i lato, pójdziemy sobie na spacer z tatą. Ja będę miała nową sukienkę, tato mnie będzie trzymał za rękę. Pójdziemy sobie wolno, prosto przed siebie. Będziemy liczyć chmury na niebie, będziemy liczyć drzewa przy drodze, będziemy skakać na jednej nodze.
Życzę mojemu tat- kochanemu tatusiowi, żeby zbudował nowy dom.
Życzę swojemu tatusiowi, żeby spełniły się jego marzenia.
Życzę swojemu tatusiowi e, dużo zdrówka i żeby był bogaty.
To najlepsze gry na świecie wymyśla od rana. To tak silny jest, że wynieść górę na barana. Kawał świata ci pokażę, chociaż stoi w korku. I przenigdy nie pozwoli kupić kota w worku.
Mój tata wymiata, gdy się coś zepsuje. Mój tata wymiata, obiad ugotuje. Klocki Lego, lalki Barbie, wszystko dobrze zna. Mój tata wymiata zupełnie jak ja.
Dużo wie o dinozaurach, to mnie imponuje. Z moim tatą fantastycznym najlepiej się czuję. Pracowity i zaradny, taki jest mój tata. Nie, nie kłamie, mówię prawdę, mój tata wymiata.
Mój tata wymiata, gdy się coś zepsuje. Mój tata wymiata, obiad ugotuje. Klocki Lego, lalki Barbie, wszystko dobrze zna. Mój tata wymiata zupełnie jak ja. Tata wymiata, gdy się coś zepsuje. Mój tata wymiata, obiad ugotuje. Klocki Lego, lalki Barbie, wszystko dobrze zna. Mój tata wymiata, pójdę z nim na koniec świata dziś.